Mogę stwierdzić, że te wypowiedzi, które dotyczą chociażby tej inwestycji, nie są poparte rozmowami z inwestorem, z architektami. Te osoby się wypowiadają na temat, chociażby z wczoraj nawet usłyszałem, <laughs> że nie będzie tu żadnego centrum festiwalowego, tylko powstaje, proszę Państwa, studio. I studio komercyjny, budynek. O. Proszę Państwa, proszę nie słuchać tych bzdur, ponieważ jak zaczynaliśmy tę inwestycję, wyraźnie wskazaliśmy na to, że inwestycja będzie etapowana. Żeby nie wyrzucać pieniędzy w błoto, zaczynamy od obiektu, który jest nam najbardziej potrzebny. Ze względu chociażby na to, żeby przetrwać jeszcze kolejne lata z rozrastającym się festiwalem EnergaCAMERIMAGE, potrzebne nam jest studio. Natomiast w okresie pomiędzy festiwalem to studio będzie funkcjonowało i będzie zarabiało już pieniądze w trakcie, gdy będzie powstawała druga część budynku.